Na pierwszą, stary, jestem Kampa.
Ty kurde jesteś ciota, nie kampo.
Jestem Kampa. Mów mi Kampa.
Chyba kompot.
Mów mi Adolf Kampa. Adolf Kampa!
D! Adolf Herr Kampo.
Adolf Herstein z Deutscher. <laughs> Co? Adolf Kampa Hitler. <laughs> Zabij. Ale stary, kurde, czym się podnosi Minecraft?
To jest chyba tak. No właśnie nie wiem, chyba się nie da. Nie wiem czemu, ja chyba zabijam.
Stary, kurde, zabiłem się, bo podniosłem Minecraft.
Jezus, weź ty nie graj w tego.
Chatu.
Dobra, zabiłem łowcę głów.
Stary, co tu się dzieje? 49 HP, gdzie jest medycyna? Gdzie jest medycyna?
Medykamenty bojowe, rzucaj!
그대에게 손짓하는데.
Ej, ale...
Ej, przebieg nam z kartoflem!
Surprise, motherfucker.
Przebiec! Chłopie, weź ty się naucz grać.
Za tobą, no bo stary, tańczyliśmy taniec godowy i nam przebieg z kartoflem.
<laughs>
Rozumiesz to?
Z kartofla! Pij, dobrze! Patrz, jaka rakieta poszła w środę!
Stary, smażę im odbyt laserem.
Patrz! Chłopie, po prawej stronie, wszystko ja!
Chłopie, kurde!
Wszystko ja!
Jakie kile tutaj ma!
Chłopie, jaki jestem dobry w tą grę! Dobra, umarłem.
No widać, że grał w betę, widać, po prostu to jest okaz życia.
<laughs>
<laughs> Co? Popraw grzywkę, bo przegraliśmy rozgrzywkę. Co?
What the fuck?
Co to jest za taniec?
Ale runda się już zaczęło!
No to szybko spadamy.
A teraz przejmuję
Spadamy, stary. Ale cicho, żeby nikt nie słyszał, że spadamy.
What the fuck? Tak, wojna! Wietnam!
Smaż im dupkę.
Fuck, dobra, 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 udało się, dobrze.
Czekaj, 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 tam skacza, tam skacza!
Dawaj za nim! Patrz!
Bumba!
Patrz! Boom up! Nie ma boom up! Jest boom up? Nie ma! Ile ich tu jest? Aż się
Atak, atak, stary, szarża!
Ej, co robi epoka? Poci się! A nie, to epoka, nie może poci się.
Co?
Nie, myślałem, że będzie podobnie brzmieć, jak powiem epoka i poci się, ale to...
Nie, to nie brzmi tak dobrze.
Nie, to musiało być epocia lodowcowa. <laughs>
<laughs> Pocia się pocia!
Się pociął! LOL!
Ej, to jest... Ale mam bronia teraz! O kurde, nie, mam 5 HP!
To same murzyny. Kurde.
Co same negen!
Bo to widocznie jest dzielnia.
<laughs> Ten obszar to dzielnia.
Moje masz małego. Małego.
Harry Potter.
Śmieszy się to.
Małego masz fiuta.
Małego.
<laughs> Śląski język to jest trudny szprechen. <laughs>
Co?
Śląski język to trudny sprechen jest, Sie Deutsch.
No proszę, Sie Deutsch.
Kuźwa, Sie Deutsch. Sie Deutschland biją mnie w papkę.
<laughs>
Uciekaj! <laughs> Ej, weź tu chodź na prawą.
No po co?
No stary, tu jest ich 50. Ta z tyłu ma sutki niczym góry w Minecraft.
No.
Ale ona ma... O, sto, o.
A! A, nie mogę się ruszyć!
<laughs> Ej!
Nie! Spiele! Hasse!
<laughs> Eine Heiße!
Eine, eine! Undigung!
O! Zjaranen dupen! What? Stary, podniosłem jakąś ruską broń, nie? No i zabijam wszystkich, bo ruska broń daje mi siłę 100.
O!
Okej, ziomeczki, to by było na tyle w tym odcinku Loadout. Był ze mną dzisiaj MultiGameplayGuy.
Dzięki.
<laughs> Tyle masz do powiedzenia, naprawdę?
A.
A jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka i subskrybujcie, żeby być na bieżąco.
Subskrybujcie mnie, błagam, ludzie!
Trzymajcie się.
Ja...
O, jestem taki biedny. Naprawdę jestem biedny. Dobra, trzymajcie się na razie. Cześć, Multi!
바람이 박사 YMCA 좋아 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 YMCA YMCA 넘어가요. 삐야라 삐야라 빠빠빠라라빠 빠빠빠라빠라 삐야라 삐야라 배꼽이 살짝 보이네.